Witajcie, moi drodzy, ja jestem Lucik, a to przed wami omówienie banerów pierwszej fazy wersji 3.7 do gry Genshin Impact. Czemu się znajdujemy na serwerze Discord? Na moim serwerze Discord oczywiście, gdzie jest zarówno dla mnie, żeby sobie ułatwić tutaj pracę z omawianiem banerów, żebym nie musiał gdzieś tam latać po Twitterach i tak dalej. Tylko po prostu jestem tutaj u siebie na serwerze, który jest zarówno dla mnie, jak i dla was, widzów po prostu tutaj, których jest dużo niedostępnych, nie wiem, czemu śpicie czy coś. Oczywiście was zapraszam, żeby było nas jak najwięcej. Przy okazji chciałem wam zapowiedzieć, że niedługo pojawi się materiał, w którym będę omawiać konta widzów. Tam na odcinek myślę będzie 5 kont, także jeśli chcecie, żebym omówił wasze konto, to dajcie znać na Discordzie albo w komentarzu na YouTube. Napiszcie swoje UID i upewnijcie się, że wasze postacie będą widoczne. Tam maksymalnie 8 postaci można wystawić. No i oczywiście nie bez obaw, jeśli nie życzycie sobie tego, to wam tego UID nie pokażę. Aha, no a wtedy napisalibyście na YouTubie, na Discordzie, że aha. Napiszecie mi na prive, jeśli dołączycie do <laughs> mojego Discorda. <laughs> Okej, dobra. Także co, przejdźmy do głównego tematu tego filmu. I fajnie, że po tym filmie bardzo dużo osób zasubskrybowało mój kanał, za co jestem bardzo wdzięczny. Dajcie znać, czy chcielibyście więcej tego typu materiałów, czy dana postać jest tego warta, czy jednak warto odczekać, czy od konstelacji to zależy. Dajcie znać, dajcie znać. Ja jednak jestem no, graczem z dłuższym stażem przy tej grze, także myślę, że jakimiś tam ciekawymi informacjami czy wskazówkami mogę się z wami podzielić jak najbardziej. Od tego jest mój kanał. No i oczywiście od serii Zagrajmy Wy. Ale dobra, przejdźmy, tak jak już drugi raz to mówię, przejdźmy do tematu tego odcinka. Czyli zadajmy sobie pytanie główne, czy w ogóle te banery są opłacalne? A ja wam powiem, że zależy. <laughs> Zależy dla kogo by tu patrzeć. Oczywiście Yoimiya już wam mówiłem, że jest opłacalna, jeśli brakuje wam takiego solidnego Pyro DPS-a, to Yoimiya ma przyjemny gameplay, szybki i naprawdę łatwo ją zbudować, free to play friendly of course. Yae Miko, tu już wam nie powiem, gdyż nie mam tej postaci, ale z tego, co moi znajomi tam sobie grają, to naprawdę też fajne cyferki tam odpala, przyjemny gameplay jak na Catalysta, a sam jak grałem ją w trialu, to też mi się przyjemnie grało, mimo że nie lubię katalystów, także fajnie. No i dobra, Weapon Banner na koniec sobie zostawię. Jeśli chodzi o czterogwiazdkowe postacie, oczywiście mamy tutaj nową postać Kirarę, która jest takim dendrotarczownikiem, jak Baizhu, pod Elemental Skillem, a jak przytrzymamy Elemental Skilla, to zamienia się w takie kocie pudełko i po prostu ułatwia nam podróżowanie po świecie, przyspiesza wspinaczkę, wszystko, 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 także fajnie. Jeśli dużo eksplorujecie sobie, wszystko fajnie, robicie tereny na 100%, to jak najbardziej Kirara może wam przypaść do gustu. Mamy Yun Jin, która szczerze mówiąc nie pamiętam, co ona robiła, ona na pewno dawała boost do prędkości ataków. To też myślę jest dosyć ciekawym. Wizja Geo. Jeśli chodzi o Chongyuna, to on tutaj jest takim cryo DPS-em albo sub DPS-em, zależy, jak go zbudujecie. I ze swoim skillem, no i burstem, które są dosyć mocne. Jak na czterogwiazdkową postać to jest dosyć mocna postać, mimo że jest no dosyć jedną z pierwszych postaci, jakie wyszły do tej gry. To ci Chongyun, czemu ja go mylę z Xingqiunem, nie mam pojęcia. Chongyun jest dosyć, no, dosyć mocny. Chociaż na przykład taki początkowy gracz sobie go przytuli, tak jednak no weteran, tak jak ja chociażby, który ma go na C5, C6, to już tak trochę mech powie. Ale Yun Jin już nieco ma krótszy ten staż w Genshinie, więc jeśli ktoś nie ma konstelacji do Yun Jin, to jak najbardziej jest to dobra okazja, żeby sobie podbić, gdyż no, konstelacje do Yun Jin jak najbardziej są mocne, mocne buffy ma. No i do Kirary przy okazji też jak najbardziej. Także co? Jeśli chodzi o pod względem pięciogwiazdkowych postaci jest super, pod względem czterogwiazdkowych to Kirara super, Yun Jin super, Chongyun, gracze free to play spoko, znaczy początkowi gracze, nie że free to play, no free to play ze długim stażem to pewnie też go będą mieli. Ale chodzi mi o to, że no, początkowi gracze na pewno się ucieszą, a weterani myślę pod względem Kirary i Yun Jin też powinni się cieszyć. Dobra, Yae Miko, Yoimiya banner 8 na 10, tak to bym nazwał. Nie jest idealny, mógłby być nieco lepszy, ale <laughs> może 8,5, 8,5, umówmy się, 8,5, jeśli chodzi o postacie. A teraz przechodząc do weapon banneru. Tutaj jest taka zagwozdka, że obie te bronie, zarówno łuk, jak i Catalyst, są mocne. Z tego co pamiętam, zarówno łuk, jak i Catalyst dają crit damage, czyli to wiadomo, że to jest taki typowa bronie pięciogwiazdkowe, na razie omawiam, typowe bronie pod DPS-a, czyli jakby no nie trzeba tutaj za bardzo głosić, zwłaszcza łuk do Yoimiyi bardzo ma mocne pasywki, jeśli chodzi o normal ataki, z czego korzysta szczególnie Yoimiya, także no wiadomo, że to jest łuk pod Yoimiya. Chociaż moim zdaniem łuk pod Yoimiya wyglądowo tak słabo pasuje do Jojki. Bardziej właśnie raz czterogwiazdkowy do niej wyglądowo pasuje, szczerze mówiąc. I też gameplayu bardzo dobrze pasuje, się sprawuje. No i właśnie przechodząc do czterogwiazdkowych broni, Raścik, który bardzo potężnie wzmacnia jej elemental skilla, jej, znaczy elemental skilla, jej normal ataki. Obniża nieco charge'a, taka Yoimiyą się rzadko gra z charge'a, chyba że specjalnie budujemy się pod ten typ obrażeń, kto co lubi. No ale jednak Yoimiya, no, z Rasta tutaj naprawdę wyciska 100%.
Zwłaszcza jak chcecie sobie powishować na weapon bannerze pod R5, chociaż przypominam, sam w sobie weapon banner to jest scam i naprawdę dużo trzeba wydać, żeby dostać 5-gwiazdkową broń. Ale już jest łatwiejsza sprawa, jeśli chodzi o 4-gwiazdkowe. Także co, Resta omówiłem. Spoko broń, 5-gwiazdkowe też spoko. Natomiast jeśli chodzi o resztę tych broni, The Flute, mamy Dragon's Bane i te dwie bronie, których nawet nazw nie kojarzę. One się już dosyć bardzo często pojawiły na Weapon Bannerze, nawet na Character Bannerze mi parę razy wypadły. I to są totalne śmiecie, zwłaszcza dla weteranów, którzy już przegrali sporo w tym Genshinie. To no, taki weteran, w tym ja, po prostu ma zaśmiecony ekwipunek tymi broniami, po prostu, po prostu. Nawet sam raz już parę razy też się przejawiał, ale zawsze się trafiają ludzie, którzy go nie mają, no także to jest spoko okazja, ale no. Pod względem czterogwiazdkowych broni, w skrócie, ten banner jest do kitu. Zaraz tam. Także co? Jeszcze oczywiście w montażu wam pewnie pokazałem dokładne statystyki tych broni, także możecie sobie zadecydować, czy chcecie, czy nie chcecie. Osobiście uważam, że pod względem pięciogwiazdkowych jest to opłacalne. 6 na 10 banner. Także co? Jeszcze raz zapraszam do serwera Discord, żeby sobie wbić, pogadać. Ostatnio trwała O, ty w ogóle strollowałem trochę ludzi. <laughs> Tutaj fajnie zażarta dyskusja dosyć trwa na temat tego, czy Yoimiya się opłaca, to też tam na chwilę się pochwaliłem moimi statystykami. Wymieniliśmy się fajnymi tutaj zdaniami. O, kota tutaj wysyłam nawet. No różne czasami memy wysyłam, jak mam chwilę czasu, czy tam TikToki. Wy też oczywiście możecie na ogólnym, na off-topicu, na grach. Tutaj jest naprawdę posegregowane są te kanały i myślę, że wam się spodobają.
Caribbean dreams.
Także jeśli jeszcze nie wbiliście, to zapraszam. No naprawdę, zażarta dyskusja trwała. Mogłoby być was więcej na serwerze, ale damy radę. Także jeszcze raz przypominam, dajcie UID u mnie na privie albo na Discordzie. Jeśli wam zależy na dyskrecji, to na privie albo ogółem w komentarzu na YouTubie albo na Discordzie, a ja wam zrobię omówienie. Także w zależności od tego, ile was będzie, to tyle filmów myślę zrobię. A jak wam się spodoba, to pewnie będzie was jeszcze więcej. Także zobaczymy, zobaczymy. No, trzeba spróbować taki typ contentu na moim kanale. Ja się z wami żegnam. Komentował Lucik, lajkuj, subskrybuj, żeby wesprzeć mój kanał. Trzymajcie się, do następnego razu. Jej! To powiedziałem? Jej? Czy hej? Hej! <laughs>